Hej, dzień dobry! Dzisiaj słuchajcie, nowy film, taki nieco krótszy i będzie to haul ubraniowy. Dawno takiego filmu nie było, a ja bardzo się cieszę, że mogę coś takiego dla Was zrobić. Dzisiaj jest w ogóle strasznie zimno, bo od rana minus 8 stopni, wszystko było zmarznięte. Strasznie zimno, ale słoneczko świeci, więc jest taka pozytywna aura i ja zaraz z domu wychodzę, tylko właśnie nagram dla Was ten film. I tak, mamy tutaj dużo takich basicowych rzeczy, bluzek, golfów na zimę. Ja ostatnio takie rzeczy bardzo lubię, jest mi w nich ciepło, komfortowo. No i to są też takie ubrania, które pasują do wszystkiego. Golfy pasują właściwie do wszystkiego, do jeansów, do eleganckich spodni, do spódniczek, do jakichś takich grubszych zimowych shortów. Więc za chwilę Wam to wszystko pokażę, ale zaczniemy sobie od sukienki, bo mam właściwie jedyną sukienkę, która mogłaby się idealnie nadawać właśnie na święta, czy chociażby na Wigilię. I to jest sukienka welurowa. Mam ją w odcieniu beżowym, nudziakowym, ale są dostępne inne kolory. Żałuję bardzo, że nie ma czerwonej. Gdyby była czerwona, brałabym od razu, ale nie było, no to zdecydowałam się właśnie na taką nudziakową, ale może się czerwona jeszcze pojawi, nie wiem. Jeśli chodzi o dekolt, jest tutaj taki głębszy, natomiast on ładnie zachodzi i nie jest tak mocno wyeksponowany. Nie wiem, jak to będzie w przypadku większego biustu. Być może nawet będzie to jeszcze lepiej wyglądało niż przy mojej figurze. Rękaw jest długi. Włożę buty, żeby to się lepiej prezentowało. Sukienka jest dosyć krótka. Wydawało mi się, że ona będzie tak aż do kolana, ale jest, powiedziałabym, taka mini. A ja dla przypomnienia mam 1,62 m, więc raczej na osoby, które są niższe, o krótkich nogach. Wydawało mi się, że będzie na wysokie osoby, ale tak niekoniecznie. Więc no, sukienka jest mini i może, zwracałam na to uwagę, może trochę podchodzić do góry, więc trzeba będzie ją nieco poprawiać, chyba że ktoś ma, nie wiem, węższe biodra. W moim przypadku bardzo często, kiedy zakładam takie opinające sukienki, to często te sukienki podchodzą mi do góry. Natomiast ja mam figurę klepsydry, biodra są bardziej szersze, są bardziej rozbudowane i wtedy sukienki łatwo podchodzą do góry. Nie wiem, jak to jest w przypadku bioder, które są węższe. Nie wiem, wtedy może sukienki lepiej i ładniej trzymają się na sylwetce i nie podnoszą się do góry. Przyznam, że nie mam pojęcia, bo nie mam doświadczenia, ale w moim przypadku sukienki niestety podchodzą do góry.
Ale jest bardzo ładna, naprawdę zgrabnie to wygląda. Tutaj mamy przeszycie na samym środku, fajne jest tutaj to marszczenie. I powiem Wam, że właściwie to mam sukienkę na Wigilię. Będzie mi w niej na pewno wygodnie, jest też ciepła, także bardzo się cieszę, bo ładna, zgrabna sukienka. Tak to wygląda jeszcze z tyłu. I to jest rozmiar, z tego co pamiętam, S na M, ale powiedziałabym, że jest to taka standardowa S-ka, zdecydowanie. Dobra, wbiłam się w golf, ciężko było, ale tak, dopiero teraz odcięłam metkę, zanim najpierw odciąć metkę, to dopiero teraz, ale ten kobalt to jest tak ładny kolor. On jest taki głęboki, intensywny, wyraźny i wydaje mi się, że twarzowy, kurczę, ale ładny jest ten kolor, muszę przyznać, taki zimowy, typowo zimowy kolor. Podoba mi się. Ja ogólnie golfy ze sklepu Modana już mam, posiadam i uwielbiam. I to jest też materiał prążkowany. Mówię Wam już, jaki tutaj mamy skład. 90% bawełna, 10% elastan, jest elastyczny. Jeśli chodzi o rozmiar, podam Wam w opisie filmu, chyba że mam tutaj na metce, ale chyba nie. Będziecie miały, wiecie, w opisie filmu, jaki to jest dokładnie rozmiar. Piękny odcień, podoba mi się. Akurat kolorystycznie do tych spodenek mi nie pasuje, ale ja za chwilę się będę przebierać i będę leciała dalej. Więc ubrałam się tak w rajstopki, shorty, no i tutaj mierzymy sobie golfy. Jeśli chodzi o długość, to już Wam pokazuję. On jest taki nieco dłuższy, więc na pewno sprawdzi się na wyższe osoby, osoby, które mają dłuższy tułów, ale w moim przypadku i też w przypadku właśnie tych shortów, ja lubię takie golfy czy bluzki wciągać właśnie do środka, szczególnie kiedy właśnie mam spodnie z wyższym stanem. Tak, to zdecydowanie właśnie do środka. Piękny odcień, no powiem Wam, jestem zachwycona tym kolorem, bardzo ładny, więc jak najbardziej na plus. Dobrze, teraz słuchajcie, piękna czerwona bluzka z wycięciem na dekolcie. Co prawda mam tutaj nieodpowiedni stanik, bo ramionczka są dosyć szersze, więc mogą mi nachodzić na to wycięcie, ale no ładnie to wygląda. I też piękny odcień. Ja, tak jak powiedziałam, teraz w te święta i w tym okresie mam bzika na punkcie czerwonych dekoracji, czerwonego ubioru. Często ubieram się w jakieś czerwone swetry, bluzki. No ładna jest, także super też.
Myślę, że też może być fajnym elementem na święta, na przykład do spódniczki z ekoskóry, do spodni z ekoskóry, albo pierwszego dnia świąt, czy na drugi dzień świąt, jeśli chciałybyście wyglądać dalej elegancko, świątecznie, ale już wygodnie, no to myślę, że taka bluzka będzie właśnie fajnym uzupełnieniem stylizacji, ale bardzo ładnie tak kobieco to tutaj wygląda. No i widzę, że tutaj też ta bluzeczka jest nieco dłuższa, więc też spokojnie na wysokie osoby. Myślę, że też Wam się to spodoba. Jeśli chodzi o rozmiar, to również jeśli chodzi o te bluzki, golfy, to wszystko będziecie miały rozpisane na dole w opisie. I myślę, że już na przykład do tych spodenek fajnie by to wyglądało, też oczywiście wciągnięte tutaj. Jest naprawdę fajnie uszyta, bo wygląda to bardzo zgrabnie. I tutaj mamy też bawełna i elastan. Bawełna 90%, elastan 10%. Dobra, i teraz mamy, słuchajcie, golf w postaci sweterka. Golf jest pod samą szyję, ale nie jest aż tak wysoko, żeby on mi przeszkadzał, więc to jest fajne, bo czasami golfy są za wysoko, ocierają mi tutaj i lubię je jeszcze raz jakby zawinąć, ale tutaj nie potrzebuję czegoś takiego. On jest taki luźniejszy, nie jest tak super dopasowany, jest przyjemny, dosyć lekki, ale ciepły. I wiecie co? Podoba mi się, szczególnie właśnie też do tych spodenek, to jak to razem wygląda, więc zobaczymy to jeszcze z większej odległości. No naprawdę powiem Wam, że ten sweterek mega mi pasuje do tych spodenek, także świetnie to wygląda. Bardzo ładny kolor, natomiast tutaj jeśli chodzi o skład, skład będzie chyba nieco gorszy, bo mamy 70% akryl, ale 30% wełna, więc też będzie grzał. Jest to ilość taka wystarczająca, tak mi się wydaje, więc fajne. Bardzo mi się podoba, bardzo się cieszę i jest taki też przyjemny w dotyku. Długość super, aczkolwiek też można sobie włożyć tutaj do środka. Bardzo fajny sweterek. I teraz słuchajcie, lecimy dalej z golfami już takimi cieńszymi. Ten jest prążkowany i jest bardzo miły w dotyku. I to mi się już podoba. Tutaj mamy... A, on jest nieco luźniejszy nawet, więc fajnie. Ładnie to się układa. Podoba mi się też to. Prążkowane. Te prążki są już takie bardziej widoczne. I tutaj na rękawkach mamy złote nity, więc to już wygląda tak bardziej elegancko. Wiem, że dużo osób właśnie zwraca na takie rzeczy uwagę. Wielu osobom podobają się właśnie takie bluzki z tymi wykończeniami, więc pojawiły się golfy, bo wcześniej były takie zwykłe bluzki w serek z takimi wykończeniami, a teraz mamy golfy.
No i ten też jest przyjemny w dotyku, będziecie zadowolone, jeśli sobie weźmiecie ten golf. Ten już jest na przykład nieco krótszy niż te, które pokazywałam Wam przed chwilą. Ale materiał cudo, nie no, podoba mi się ta struktura tego materiału, te wyraźne prążki. I tutaj mamy skład, słuchajcie, tutaj będzie chyba nieco inne, 50% wiskoza, 28% poliester, 22% nylon. Więc tak to się przedstawia, ale bardzo przyjemna bluzka w dotyku i dla ciała w ogóle. No i mam jeszcze jedną w kolorze czarnym, więc uwaga. A tak nie do końca, ta jest podobna. Tutaj mamy też golf, ale powiedziałabym bardziej, że to jest półgolf albo taka stójka nawet. I te sweterki, z tego co już widziałam na metce, mają rozmiar S na M. Czyli faktycznie one są takie nieco większe, mają w sobie dużo elastanu, więc spokojnie osoby z większym biustem, osoby noszące M-kę spokojnie mogą sobie ten sweterek wziąć. Czarny też ładny i tutaj oczywiście też mamy te nity, ale piękny, piękny, głęboki, idealny odcień, ładny sweterek również, ale jeszcze zobaczcie pod światło to się tutaj tak prezentuje, jak widzicie golfik jest nieco niższy, powiedziałabym, że to już jest taka bardziej stójka, aniżeli golf. Dobra, i dalej słuchajcie, już na sam koniec dwa golfy z bardzo cienkiego materiału. I to jest, zobaczmy, muszę zobaczyć, jaki to jest rozmiar, bo tutaj ledwo się wbiłam. To jest SK36 i tutaj ten materiał nie jest aż tak mocno rozciągliwy, a bluzka sama w sobie jest dosyć mocno opięta, więc tutaj na dziewczyny szczupłe, na przykład taka eseczka, bo tak jak mówię, ten materiał nie jest tak mocno rozciągliwy i też nie do końca chyba ta jakość tego materiału jest taka, wiecie, w porządku i właściwie 90% wiskoza, 10% elastan, ale no tutaj ten materiał już bym tak polemizowała i w przypadku tych golfów polecałabym właściwie najmniej. Te poprzednie, które Wam pokazywałam, były najlepsze, te już tak nie do końca, ale tutaj mamy odcień bordowy i tutaj ten golf, myślę, że jeśli chodzi o długość, to jest standardowa. Kolor bordowy i teraz zobaczmy, jak wygląda ten czarny. Dobra, nawet tutaj na nadgarstkach też są takie obcisłe, że ledwo idzie się jakby w nie wbić.
A tak wygląda czarny, intensywny, ładny też kolor. Ale najbardziej polecałabym Wam naprawdę te poprzednie golfy. Te są takie bardzo też cieniutkie i te akurat nie będą tak mocno grzały, bo to jest bardzo cienki materiał, taki bieliźniany nawet bym powiedziała. Okej, no i dobra, z tego co wiem, słuchajcie, w tej chwili jest na wszystko minus 20% i jest dodatkowa zakładka minus 30% z ostatnich sztuk z obecnych kolekcji jesień-zima. Więc mamy wyprzedaż w sklepie Modana, więc jeśli macie ochotę zakupić coś z wyprzedaży po przecenie, to w tej chwili jest taka możliwość. Link do sklepu oraz do tych ubrań oczywiście znajdziecie na dole w opisie pod filmem. No i do zobaczenia w kolejnym vlogu, w kolejnym filmie. Wesołych świąt!